Tajemniczy ogród. Streszczenie lektury. Rozdział pierwszy. Nikt się nie ostał. Rozdział rozpoczyna się od przedstawienia głównej bohaterki, Mary Lennox, siedmioletniej dziewczynki, która jest nieznośna, egoistyczna i roszczeniowa. Mary mieszka w Indiach, gdzie jest ignorowana przez swoich rodziców i służbę. Jednak pewnego dnia zostaje jedyną ocalałą z epidemii cholery, która zabija pozostałych członków jej rodziny. Mary zostaje odesłana do Anglii, aby zamieszkać ze swoim wujem, Archibaldem Cravenem, który jest zamożnym właścicielem posiadłości Misselthwaite Manor. Rozdział drugi. Panna Mary Kapryśnica. Mary przybywa do Misselthwaite Manor, gdzie spotyka się z panem Pitcherem, ogrodnikiem, który zabiera ją do posiadłości. Podczas wędrówki po wielkim, tajemniczym ogrodzie Mary odkrywa, że wiele drzwi i ścieżek jest zamkniętych. Po przekonaniu ogrodnika, że ma prawo do wejścia do ogrodu, Mary stwierdza, że będzie chciała go zwiedzać. Rozdział trzeci. Przez wrzosowisko. Mary dowiaduje się od Marty, pokojówki, że jej wuj jest okropnym człowiekiem i rzadko opuszcza swoje pokoje. Mary odkrywa również, że za jednym z zamkniętych drzwi w ogrodzie kryje się tajemniczy ogród, który jest zamknięty od 10 lat po śmierci żony Archibalda. Mary postanawia odnaleźć klucz do ogrodu. Rozdział czwarty. Marta. Mary spotyka Martę, inną służącą w posiadłości, która jest odpowiedzialna za obsługę pokoi jej wuja. Mary dowiaduje się, że Marta ma rodzeństwo i mieszka w małej chatce na terenie posiadłości. Mary zaczyna spędzać więcej czasu na zewnątrz, zwłaszcza w ogródku warzywnym, gdzie spotyka się z Martą i poznaje tajemnicę posiadłości. Rozdział piąty. Krzyk w korytarzu. Mary słyszy tajemniczy krzyk w korytarzu i postanawia go zbadać. Odkrywa, że dźwięk pochodzi od pokoju jej wuja, który jest zamknięty na klucz. Po chwili spotyka Dickona, brata Marty, który jest pasterzem. Dickon jest związany z przyrodą i ma dar przemawiania do zwierząt. Mary ujawnia Dickonowi swoje plany dotyczące tajemniczego ogrodu i prosi go o pomoc. Razem z Dickonem Mary wkracza do zamkniętego ogrodu, odkrywając jego piękno i zapuszczoną kondycję. Rozdział szósty. A jednakże ktoś płakał. Mary, Dickon i Peace Ben wchodzą do tajemniczego ogrodu. Odkrywają, że ogród jest opuszczony i porośnięty chwastami. Jednak Mary jest zdeterminowana, aby przywrócić ogród do życia.
Podczas swojego pierwszego pobytu w ogrodzie Mary słyszy tajemniczy płacz. Odkrywa, że dźwięk pochodzi od chłopca o imieniu Colin, który jest synem Archibalda Cravena. Colin jest przekonany, że jest sparaliżowany i cierpi na różne choroby, a jego ojciec ukrywa go przed światem. Mary i Deacon decydują się odwiedzić Colina w jego pokojach. Rozdział 7. Klucz od ogrodu. Mary udaje się do pokoju Colina i prezentuje mu swoje odkrycie. Tajemniczy ogród. Colin jest zaintrygowany, ale wciąż nie wierzy, że może wstać z łóżka. Mary postanawia pokazać mu klucz od ogrodu, który znalazła wcześniej. Colin jest podekscytowany perspektywą eksploracji ogrodu, a Mary obiecuje, że pokaże mu go, gdy tylko będzie w stanie samodzielnie chodzić. Rozdział 8. Gil wskazał drogę. Mary, Colin i Deacon kontynuują odbudowę i pielęgnację tajemniczego ogrodu. Deacon przynosi narzędzia ogrodnicze, a Mary i Colin uczą się, jak sadzić rośliny. Dzięki staraniom dzieci ogród zaczyna odzyskiwać swój dawny blask. Podczas ich pracy w ogrodzie dołącza do nich Gil, inny chłopiec ze wsi, który jest przyjacielem Deacona. Gil jest również zafascynowany ogrodem i dołącza do zespołu w przywracaniu mu życia. Rozdział 9. Najdziwniejszy dom. Mary, Colin, Deacon i Gil kontynuują eksplorację ogrodu i spędzają coraz więcej czasu na świeżym powietrzu. Colin zaczyna coraz bardziej odzyskiwać siły i wierzy, że może wstać z łóżka. Dzieci odkrywają ukryty pokój, który nazywają najdziwniejszym domem. Wewnątrz znajdują stare rękopisy, obrazy i przedmioty należące do matki Colina. Pokój ten staje się miejscem tajemnic i wspomnień Colina. Rozdział 10. Dick. W tym rozdziale skupiamy się na postaci Dicka, który jest naturalnym obserwatorem przyrody. Mary i Colin odkrywają, że Deacon ma zdolność przemawiania do zwierząt i rozumienia ich. Deacon prowadzi ich przez pobliski las, gdzie pokazuje im różne zwierzęta i ich naturalne środowisko. Mary i Colin są oczarowani tym doświadczeniem i czerpią z niego wiele radości. Rozdział 11. Gniazdko mysi królika. Mary, Colin, Deacon i Gil kontynuują pracę w ogrodzie i odkrywają gniazdo mysi królika. Jest to szczególnie radosne odkrycie, ponieważ symbolizuje odrodzenie i nowe życie w ogrodzie. Dzieci są podekscytowane i zaczynają budować mysikrólikowi małe schronienie, aby zapewnić mu bezpieczeństwo.
Rozdział 12. Czy mogłabym dostać kawałek ziemi? Mary, Colin, Deacon i Gil decydują się zwrócić się do Archibalda Cravena z prośbą o pozwolenie na założenie własnego ogrodu na terenie posiadłości. Mary jest przekonana, że ogrody są ważne, aby utrzymać zdrowie i szczęście ludzi. Kiedy wuj zostaje poinformowany o prośbie dzieci, zaskakuje ich pozytywną reakcją i zgadza się na ich pomysł. Rozdział 13. Jestem Colin. Colin, zainspirowany postępami Mary i odkrytymi tajemnicami ogrodu, postanawia uwierzyć w swoje możliwości i wstać z łóżka. Ostatecznie udaje mu się podjąć pierwsze niepewne kroki na własnych nogach. Jest to przełomowy moment w odczuciu Colina, który zaczyna wierzyć, że jest zdrowy i silny. Dzieci są pełne radości z jego postępów. Rozdział 14. Młody Radża. W tym rozdziale poznajemy historię Deacona i jego relacje z dzikimi zwierzętami. Deacon opowiada Mary i Colinowi o swoim spotkaniu z młodym Radżą, dzikim jeleniem, który jest symbolem siły i wolności. Deacon i dzieci mają bliski kontakt z jeleniem i czerpią z tego ogromną radość. Jest to kolejne potwierdzenie, że natura ma uzdrawiającą moc. Rozdział 15. Budowanie gniazdka. Mary, Colin, Deacon i Gil kontynuują pracę w ogrodzie i rozwijają swoje umiejętności ogrodnicze. W tym rozdziale skupiają się na budowaniu gniazdka ptaków, aby zapewnić im schronienie i miejsce do lęgów. Dzieci uczą się, jak zapewnić odpowiednie warunki życia różnym gatunkom ptaków i są podekscytowane obserwacją ich codziennego życia w ogrodzie. Rozdział 16. Nie chcę, powiedziała Mary. Mary, Colin, Deacon i Gil kontynuują pracę w ogrodzie, ale Colin zaczyna się zamykać i staje się bardziej zaniepokojony przyszłością. W tym rozdziale Mary próbuje pocieszyć Colina, mówiąc mu, że nie musi bać się przyszłości, ponieważ mają razem ogrodzić świat i będą mieć siebie nawzajem. Rozdział 17. Napad. W posiadłości Misselthwaite Manor dochodzi do nieoczekiwanego napadu, kiedy złodzieje próbują ukraść wartościowe przedmioty. Mary, Colin, Deacon i Gil muszą zmierzyć się z niebezpieczeństwem i zorganizować obronę posiadłości. Dzieci okazują odwagę i determinację, a ich wspólna praca przyczynia się do powodzenia.
Rozdział 18. Nie traćmy czasu. Po przetrwaniu napadu Mary, Colin, Deacon i Gil postanawiają nie tracić czasu i skupić się na dalszej pracy w ogrodzie. Odkrywają, że czas spędzony na przywracaniu ogrodu do życia przynosi im nie tylko radość, ale również pomaga w ich własnym rozwoju i uzdrawianiu. Rozdział 19. Nadeszła chwila. W tym rozdziale Mary, Colin i Deacon odwiedzają dom rodziny Deacona, gdzie spotykają jego matkę i rodzeństwo. Deacon opowiada im o swoim życiu na wsi i dzieli się swoimi marzeniami. Dzieci doświadczają radości ze wspólnych chwil i odkrywają, że chwile spędzone razem są najcenniejsze. Rozdział 20. Będę żył zawsze, zawsze, zawsze. Ostatecznie Mary, Colin, Deacon i Gil osiągają sukces w przywracaniu tajemniczego ogrodu do życia. Ogród staje się piękny i pełen kwiatów. Colin, który wcześniej wierzył, że nie przeżyje, odczuwa teraz siłę i radość życia. Dzieci uświadamiają sobie, że będą czerpać radość i szczęście z ogrodu przez całe swoje życie. Rozdział 21. Ben Weatherstaff. W tym rozdziale poznajemy historię Bena Weatherstaffa, starszego ogrodnika, który przez wiele lat był odpowiedzialny za tajemniczy ogród. Mary i Colin dowiadują się o jego przeszłości, o tym, jak bardzo związał się z ogrodem i jakie ma znaczenie. Ben zostaje doceniony przez dzieci za jego wkład w przywracanie ogrodu do życia. Rozdział 22. O zachodzie słońca. Mary, Colin, Deacon i Gil spędzają czas w ogrodzie, podziwiając zachód słońca. Jest to chwila refleksji i wdzięczności za wszystko, co osiągnęli wraz z ogrodem. Dostrzegają piękno natury i jej wpływ na ich życie. Rozdział 23. Czary. Mary, Colin i Deacon kontynuują eksplorację ogrodu i doświadczają magicznych chwil. Dzieci wierzą, że ogrodowe rośliny mają uzdrawiającą moc i potrafią wywołać pozytywne zmiany w życiu ludzi. Tworzą różne zabawy i rytuały, które wzmacniają ich więź z naturą. Rozdział 24. Niech się śmieją. Mary, Colin, Deacon i Gil bawią się w ogrodzie, ciesząc się radością i wolnością. Przezwyciężają swoje obawy i stres, ciesząc się chwilą i śmiejąc się razem. Ta radość jest oznaką ich rozwoju emocjonalnego i zdrowia.
Rozdział 25. Zasłona. W tym rozdziale dzieci odkrywają, że ściana porośnięta bluszczem, która oddzielała ogrodowe ścieżki, jest teraz zasłonięta. Odkrywają tajemnicze schody prowadzące do innej części ogrodu. To jest kolejne zaskakujące odkrycie. Rozdział 26. To matka. Mary i Colin dowiadują się, że to właśnie ich matka, żona Archibalda Cravena, miała upaść ze schodów w tajemniczym ogrodzie i zginęła. To jest głęboko poruszające odkrycie, które rozjaśnia wiele tajemnic z przeszłości. Rozdział 27. W ogrodzie. W ostatnim rozdziale Mary, Colin i Deacon spędzają ostatnie chwile w ogrodzie przed odejściem. Doceniają jego piękno i wpływ na swoje życie. Ogrodzony raj staje się miejscem pełnym nadziei, radości i uzdrawiającej mocy natury.